Update po siedmiu miesiącach na Ozempiku. Nie nagrywałam nic od kilku miesięcy z prostego powodu. Nie chciało mi się nagrywać, ale zamierzam być bardziej regularna, także obserwujcie. Ale przez ten cały czas byłam na Ozempiku, więc mogę Wam co nieco powiedzieć. W zasadzie byłam na Ozempiku, jestem na Ozempiku sześć miesięcy, ponieważ jeden miesiąc mi wypadł przez moje problemy jelitowe. I dlaczego skipnęłam jeden miesiąc brania tego leku? Ja mam problemy jelitowe, następnie pojechałam na wakacje na Cypr, gdzie złapałam tą klątwę i znowu miałam jelitówkę. I złapałam tam jakąś bakterię i leczyłam ją przez trzy tygodnie, brałam antybiotyk, brałam lekarstwa. Także podczas tych wszystkich moich problemów trwało to właśnie około miesiąc, nie brałam Ozempiku, byłam pod kontrolą lekarza, lekarz powiedział, że ze względu na to, że nie mam cukrzycy, mogę przerwać na chwilę leczenie do momentu, kiedy się nie wyleczę, dlatego od marca brałam Ozempic sześć miesięcy, a nie siedem. Dla niewtajemniczonych nie mam cukrzycy, mam insulinooporność i miałam bardzo dużą nadwagę. Przez te kilka miesięcy nie było tygodnia, w którym brałabym tą pełną dawkę jeden miligram. Zawsze brałam zero i pół, chyba przez kilka tygodni brałam zero siedemdziesiąt pięć, ale wtedy czułam się raczej słabo, było mi po prostu niedobrze cały czas. Cały czas chciałam się wymiotować, więc zdecydowałam, że zostaję przy dawce zero i pół i lekarz mi powiedział, że po prostu jak się będę gorzej czuła, to żebym sobie brała mniejszą dawkę. I uwaga, czy miałam jakieś skutki uboczne lub czy mam je nadal? I uwaga, tak, mam je do tej pory. Mianowicie moim skutkiem ubocznym, jaki mam podczas brania Ozempiku, jest fakt, że wypadły mi włosy. I to tak konkretnie. Nie mam połowy moich włosów.